Oj dobra, już nie trzymam was dłużej w niepewności. Przyjechałam do Wrocławia specjalnie po to, żeby powymądrzać się na scenie z prawem Marcina, Dusią i Cybermarianem. Serio! Odwalona jak szczury na otwarcie kanału.
Zeszłyśmy na hotelowe śniadanko.
No bo jak już zapłacone, to trzeba zjeść. Kocham hotelowe śniadanka. Nielimitowana Nutella to brzmi jak niebo. Po śniadaniu okazało się, że mój panel jest jednak trochę później niż myślałam.
Więc poszłyśmy na szybkie zakupki.
Kupiłam sobie takie okulary, proszę nie oceniajcie. No i jak już miałam odklejone oksy,
to brakowało mi już tylko odklejonej kawusi.
Więc udałam się w miejsce, w którym nie da się zarazić.
I kupiłam jakieś frappuccino, które dosłownie zmroziło mi mózg. Ale nie szkodzi, bo było pyszne.
Darii jej napój o smaku trawy też smakował.
No i dotarłyśmy na Influencers Live Wrocław Było mnóstwo ludzi,
dwa tysiące dwadzieścia pięć. mnóstwo marek i sporo gratisów.
Można było sobie wziąć na przykład takiego pączka Julii Żugaj.
No ja się nie skusiłam, ale jakby ktoś chciał, to były. No i jak zobaczyłam salę, w której za chwilę miałam występować, trochę mina mi zrzedła i uznałam, że potrzebuję pizzy. W sumie jakbym nigdzie tego dnia nie występowała, to pewnie też bym